Zresztą wie pani, jak to jest, jak dziewczyna znajdzie sobie faceta.
Nie wiem.
Zapomina o wszystkich, szczególnie o koleżankach. W ogóle odpływa, nie?
No dobra, a co, co to był za chłopak?
Nie wiem. Nigdy się nie przyznała, z kim się spotyka. No ale musiał mieć na nią duży wpływ.
Mhm.
Nagle stała się religijna.
Rodzice mówili, że była niewierząca.
Jej rodzice to by księdza nawet po kolędzie nie puścili, to jak im miała powiedzieć?
Widziałaś u niej coś takiego?
Mhm. Chwaliła się tym a jakoś dwa tygodnie przed śmiercią.
No dobra, a pochwaliła się, od kogo to dostała?
No, pewności nie mam, ale pewnie od tego faceta. Gadała o tym jak o pierścionku zaręczynowym.
A co mówiła? Pamiętasz coś?
Że teraz to ona jest jego, że... że to jest dowód ich miłości. Nie wiem, pewnie by mi powiedziała więcej, jakbym nie była taka opryskliwa. Po prostu... Po prostu byłam zazdrosna.